No i proszę, przygotowany nawet znak, że kiedyś będzie można tutaj do Suwałk i Giżycka jechać. My jedziemy do Warszawy. No i za chwilę pojedziemy ekspresówką. Nowiutką ekspresówką. Tak w wielkim uproszczeniu między Łomżą a Śniadowem. Na razie nie wygląda to na w pełni otwartą ekspresówkę. No, chyba zaraz będzie. Tak, już tutaj można jechać legalne sto dwadzieścia.
No i teraz jeszcze kawałek zwykłą drogą, to nawet nie jest krajowa droga. Zresztą chyba nigdy nie była. No i zbliżamy się do Ostrowi Mazowieckiej. Jesteśmy w Lubiejewie. Nie nagrywałem tej drogi od Śniadowa do Łomży, od Śniadowa do Ostrowi Mazowieckiej, bo nic ciekawego się tam nie działo. Jechało się w miarę płynnie, aż tutaj właśnie przed Ostrowią zaczęło się trochę mocniej zagęszczać. Generalnie z Łomży do Warszawy chyba nadal szybciej jest jechać przez Zambrów. Fajnie, że jest ten kawałek ekspresówki, ale dobrze to będzie, jak będzie cała reszta. No ale przy okazji taka wycieczka. Dawno tędy nie jechałem. Oczywiście trzeba się zatrzymać i rozejrzeć. Tak, tory wyraźnie wyglądają na używane. Droga z Ostrowi do Ostrołęki jest, ma pierwszeństwo przed naszą drogą. Nie wiem, czy tak wynika z natężenia ruchu. Nie chce mi się w to wierzyć. I to jest droga wojewódzka, i to jest droga wojewódzka.
A trzeba się do tego przyzwyczaić, iż w miarę otwierania kolejnych odcinków ekspresówki tutaj między Ostrowią, Łomżą a Grajewem będzie coraz większy ruch na tych fragmentach, które dzisiaj mają kategorię drogi wojewódzkiej, a są w naturalnym ciągu wzdłuż tych dróg. No i zostało pięćset metrów do już tej poważnej ekspresówki, czyli S osiem. Poważnej, no starej ekspresówki, bo wjeżdżamy na obwodnicę Ostrowi Mazowieckiej, chyba jedna z pierwszych ekspresówek w tym regionie Polski. Ten węzeł prawdopodobnie zniknie już niedługo, znaczy niedługo, za kilka lat. Przy okazji można zobaczyć, co się dzieje tam po lewej stronie. To właśnie Warszawa jedzie na Mazury i dlatego na tamtym fragmencie ekspresówki jest ograniczenie do stu na godzinę, bo na ekspresówce tworzy się kolejka samochodów. No bardzo niebezpieczne zjawisko. Kolejka samochodów na ekspresówce.